Od czasu do czasu na takie sklepiki to najlepsze, co może być. Najwięcej się wtedy trafia. Zobaczymy dzisiaj. Zaczynamy akcję, ale tutaj na razie nic jeszcze nie widzę. Spójrzmy może dzisiaj najpierw na jakąś biżuterię, coś. Może akurat sprawdzimy. Przejdziemy się zobaczyć. Coś nowego może.
Das stört mich jetzt nicht auf die Ganzen. Das werden wir schon Ja, ich will halt duschen können. Aber
No nie. Tu jakieś fajne kolczyczki były stare.
zahlst es halt lieferei, egal wo du hinfährst.
Ale tylko jest jeden, żeby były dwa. Chciałem poszukać może.
Die Hälfte da oben drauf noch über Fähre, mein Schwager, was der sonst mit dem Wohnmobil, wenn die dort sind, haben wollen am
No nie. Tutaj nie ma.
Ganz schlimm ist ja,
Tutaj też nie widzę.
da bist du oben. Das geht nach
Nie, nic ciekawego, wiecie?
Angeben und dann ziehen die raus. Und wehe, du bist gleich mal an der Auspuff
No, nie zawsze są, nie? Ale warto zawsze, wiecie, zawsze warto zobaczyć. Zajrzeć, bo o, może tutaj coś takiego, to są stare rzeczy. Taka kolia, bardzo stara.
Musst aufpassen, wenn du Wohnmobil
No, może ta kolia. Wezmę ją, wiecie? Bo to jest naprawdę stare.
Führerschein dürft ihr noch alle fahren, oder?
Nie jest jakieś wykwintna ta biżuteria, ale. Tu też jest coś starego, fajnego. No nie wiem, nie wiem. A tu takie zawieszki różne śmieszne, to już są nie, to już nie są stare. To jest też stare, bo to jest normalnie zrobione z jakichś szmatek.
Da hat er noch mal was einbauen lassen, damit
No nie. To nie ma. To jedną to zabiorę. A zobaczę jeszcze tutaj jest. O, widzicie, tu jest taka fajna, ale nie. O, okej. Hi. <laughs> Hello, hello. <laughs> Moja fajna pani zawsze jest na posterunku. Entschuldigung, hi.
Не могу. Нет, у меня руки заняты.
No zobaczymy. Jakieś tutaj rzeczy nowe, nowsze. Nie widzę, może tutaj.
Może tutaj coś ciekawszego, ale nie widzę, no. No nie zawsze. Myślałem, że może jak dzisiaj wpadnę w takim momencie, wiecie, ja lubię takie akwarele. Zobaczcie, jakie to fajnie wygląda. Bardzo mi się to podoba. No, fajne. To i to dom sobie gdzieś w korytarzu powiesić. Bardzo to jest ładne. Mam kilka. Nawet wczoraj jedno powiesiłem sobie w domu. To, które kupiłem. Tu zegar jest ładny, bardzo ładny, ale jaki ciężki. I chodzący, patrzcie, on chodzi. Ale śliczny jest. Ale też fajny jest, kurczę. Junghans. Wiecie co? To on nie jest nowoczesny, ale jest ładny. Wezmę go sobie. Zabieram go, bo jest naprawdę śliczny, ale wiecie, jaki ciężki. No. Fajnie wygląda, mi się podoba. Mi się podoba. Wydaje mi się, że świetny strzał. Co prawda nie jest tak tani, ale. Ceramika. To była ceramika, to nie była porcelana. To nie była porcelana. Tu mamy jakieś jeszcze dziwolągi. No dobra, włączę się, jak będzie coś fajnego. Mamy fajną rzecz, to jest pudełko na biżuterię. Wyścielane takim aksamitem czerwonym. Widać, że to nie jest nowa rzecz, tylko dosyć stara. Nigdzie nie jest napisane tutaj, jak, czy to jest i co to jest, ale podoba mi się, je po prostu zabiorę, bo jest naprawdę stary, na 100%. Fajna ta kamionkowata, czy to jest cukierniczka, czy coś, to jest z kamionki. W środku jest zamoliowane tak troszkę, znaczy szkliwione. O, fajna rzecz, też ładna. No ładna. Piękny wazon. Kurczę, co to jest? Co to jest polski? Słuchajcie, Wawel chyba, tak? Jasny gwint, polski, ale jaki śliczny. Ale fajny strzał, zabieram oczywiście. Czenia, różowe szkło, no może nie różowe, no właściwie, no zobaczcie, no róż chyba, no bo... Ale fajne, nie? Na stópkach, tu też na stópkach takie dwie te pojemniczki, jak to nazwać, misy, po 1 euro. Spójrzcie, normalnie szok. Jest to prawdopodobnie kryształ, nie jestem tego pewny, chociaż jeśli nawet nie, jest to bardzo ładne. I tutaj są jeszcze takie też różowe miski, ale to chyba nie od kompletu. To jest bardzo fajne. Różowe, fajne, fajne, no. Biżuteria wystawiona. Serduszko jakieś fajne, poczekajcie, fajne pierścionki.
No, może coś ciekawego się znajdzie. Nie wiem. Naszyjnik stary, o. A nie, to nie jest naszyjnik, to jest... Widzicie, ale jaki piękny różaniec. Kurczę. Mam różaniec swój w domu, ale ten jest prześliczny. Poczekajcie chwilę, sobie może go wezmę. Bo mi się bardzo podoba. A tutaj? O, ładne kolczyczki. Teraz pani doniosła. Podobają mi się, zabiorę je. To nie. Popatrzę jeszcze, no bo warto, nie? Tu jakieś coś. Tu mamy M. M jak, a to jest aluminium, szkoda. To jest bardzo ciężkie, fajne serduszko takie. Nie wiem, czy to nie jest jakiś nowocześniejszy. Chociaż zapięcie jest stare. Wezmę też. Na ryzyko. Tutaj fajna taka z kamieni jakiś. Ale ten, muszę wyciągnąć ten różaniec. Czekajcie. O, tu jaka piękna broszka, spójrzcie. Przepiękna, biorę ją. Oczuru. Tu też jeszcze ładne kolczyki widzę. No, fajowe. Też je wezmę. Też je wezmę. Kurczę, ale też mi się tutaj trafiło. Nie wiem, czy to jest takie, wiecie, bardzo, ale to jest z materiału jakieś te kolczyczki. Stare jak nie wiem, biorę je. Hop. Tu pudełeczko, ale puste niestety. Pudełeczko jest puste. Tutaj są jakieś kamienie. Takie wisiory, wiecie co? O, i kamienie. Też fajna rzecz. Stare pewnie, nie? Takie kamyczki. Wezmę je, bo to widać, że stare. To nie są nowo robione. <clears throat> Tu coś też widzę pięknego. To jest też ładne. To już jest chyba, nie wiem, czy to jest wyrób nowocześniejszy, ale fajna bransoletka, też wezmę. No.
Das kannst du da stehen lassen.
Jeszcze nie mogę odplątać tego. O, udało się. Zobaczcie, jaki on jest stary. Spójrzcie, jaki jest stary. Przepiękny to jest mosiądz. Jest śliczny i bardzo, bardzo stary. I tu jakieś są wzorki. Też go wezmę. Stary krzyżyk. Słuchajcie, wszystko to jest stare, z drewna. Nie, to jest też różaniec. Tutaj też taka, widzicie, jakaś bransoletka taka z oczkiem. Tutaj to jest oczko, jakiś kamień. Na sznureczku. Też jest stara praca. Widać po tej materiale, z którego jest zrobiona. A tu co mamy za jakieś kolczyczki? Też bardzo stare. No spójrzcie. Starej daty, kurcze, kolczyki. Też je wezmę. Też je wezmę. Myślę, że spodobają się niejednemu z was. Czy nie jednej z was, przepraszam. No, takie bardzo retro, bardzo vintage. Dobra, starczy. Niech ktoś sobie jeszcze coś kupi. No dobra. Piękny słonik. Fajnie, z takimi cekinami. I to jest, nie wiem, czy to jest gips, czy coś, ale mam już na niego pomysł. Wiecie? Już mam na niego pomysł. Z jednej strony ma takie cekinki, z drugiej strony nie ma. Ale nie widać, żeby powinny być. Wezmę go sobie. Tu spójrzcie, fajna, fajna ta kurteczka taka na lato. Na motocykl. Przewiewna, ale cała jest obłożona, widzicie. No, też fajna. Jest już używana, no ale zła nie jest. No dobra. Nagrywam już teraz telefonem. Torebki. Torebki was bardzo interesują. Proszę was, ja tak patrzę na te torebki teraz, czy są jakieś stare. Tu jest jakaś stara, filcowa. Ale to nie jest jakaś taka wow, nie? Ze starych torebek to jeszcze może by coś znalazł tutaj. To są stare, ale nie aż tak. To jest stara, ale nie aż tak. Patrzę za takimi właśnie ze skórki coś. Wtedy one są fajne. To jest też fajna. Fajna taka, nie? Torba. Spójrzcie. No. Materiałowa. Bardzo ładnie wykonana.
Tu mamy fajną starą Oscarlo jakiś ze skórki. No jest świetna. Ze samej skóry. 1 euro, tak? Tu też poprzypinali, tutaj 4. No ta jest fajna, ta jest fajna. Nie jest taka retro bardzo, ale jest, ja wiem, z lat 80., tak liczę. <clears throat> No dobrze. Tu też jest jakaś Avenus. Widać włoska robota ze skóry, ze skórki. No, fajna, fajna, fajna rzecz. Fajna, fajna, rozumiecie ten, no fajna, fajna i ciągle fajna. No, ze skóry torebka, nie? O, tu jest jeszcze taka przedziałka, fajna, delikatna. Co tutaj mamy? Jakieś saszetem. O, jest, Avenus. Avenus. Ojejku, źle to pokazuję, teraz widzicie. Avenus, tak patrzę na tą torebkę. O, bardzo jest ładna, bardzo jest ładna. Ze skórki. No dobra. Jeśli chodzi, wiecie co? Zobaczcie, o torebki. Znalazłem taką kruczo czarną jakąś, takie dziwne włosie. Taka poszarpana. Ja myślałem, że to jest taka poszarpana, ale ona tak ma wyglądać. Słuchajcie, jest to stara torebka. Ja nie wiem, co to jest za nazwa. Spójrzcie, może wy zauważycie. O. Nie wiem, trzeba by byłoby to sprawdzić. Jest na łańcuszku takim niespotykany, jak do tej wzór tutaj jest taki. Kurczę, no może by zaryzykował, bo jest naprawdę stara. No, jak myślicie, warto zaryzykować? Pewnie, że warto, zawsze warto. Spójrzcie, świetna marynarka. No zarąbista jest. Szkoda, że na mnie nie jest. Zaraz bym ją kupił. Świetna jest, naprawdę. A tutaj fajna skóra jakaś dotarła, taka siwa. <coughs> Przepraszam, ale marynarka robi robotę, naprawdę. Jaka to jest? Jakiej to jest firmy? Alba Moda Fashion Quality. Takie coś. Tu jeszcze coś tam w środku jest, poczekajcie. Muszę zobaczyć, bo jestem ciekaw po prostu. Aha, zapasowe guziczki. Jak to kiedyś bywało, zawsze były zapasowe guziki. O. <clears throat> No dobra. Ci, którzy zajmują się jazdą na rolkach, zobaczcie cały zestaw do wymiany rolek. Nie wiem, co to jest za firma, ja się na tym nie znam. Spójrzcie. Jest takie coś. Jeśli kogoś to interesuje, powiedzcie mi, a zabiorę, nie?
No, to no nie znam się na tym. Nigdy nie jeździłem na rolkach, za to jeździłem bardzo często na łyżwach. No tak to wygląda. Na łyżwach jeździłem i to byłem bardzo dobry na łyżwy. Tu widzę jeszcze jeden zestaw. I duże rzeczy takie, ale to ciężkie. O, ale to już są chyba używane. To już są używane. To już są używane. No i takie, wiecie, różne te nakolanniki, naramienniki i tak dalej. Tutaj widzę, że przyszły jakieś buciki męskie. Troszkę są znoszone. No, kamela chyba, no. Czy czego to jest? Ten znaczek to z kangurem, to co to jest? No, nieważne. Okej. Któraś z pań prosiła mnie, żebym zwracał uwagi na stare, wiecie co, te parasolki. No tu jest stara, ale nie aż tak, jest zniszczona. Ojejku, żebym tutaj nie uszkodził teraz ja. Tu też z jakąś rączką taką, nie wiem z czego to, z bakielitu czy z czegoś. Takie widzicie na końcu, to jest przezroczyste tworzywo. Złote, jak się mówi, takie wykończenia z mosiądzu pewnie. Tutaj też jest mosiężne wszystko, to nie jest taki metal jak kiedyś. Ta jest, widzę, stara, fajna. Fajna, jeszcze popatrzymy tutaj na inne. Jak znajdę jakąś ładniejszą, to zaraz się wam włączę. Zwróćcie uwagę, tutaj jest sygnowana. I spójrzcie, to wszystko jest z miedzi, z mosiądzu. Spójrzcie. Całość jest z mosiądzu. Stara robota. Świetna jest. Nie wiem, czy zaryzykować i zabrać tej pani. Spójrzcie. Jest cała, nie jest jest cała, nie jest zniszczona. Pomyślę, pomyślę. Spójrzcie, tu jest następna stara. Wszystko jest takie, widzicie, wykańczane tak samo miedzią lub mosiądzem. No, fajnie się składa. Wszystko jest sprawne. To jakiś fajny guziczek taki, widzicie, o. Fach. No, fajna. Tu jest sygnowana też. O. No widzicie, zobaczymy, nie? A tu jakieś klapki doszły. Patrzę, nowiuśkie. Ale lekkie. Numer 43? No to przecież to jest niemożliwością. Co to jest za numer? To nie jest 43, to będzie gdzieś 40 może. A tu jest napisane 43, spójrzcie. To jest niemożliwe, bo to są małe. 41 może, ale fajne. Fajne, lekuchne. No.
<clears throat> Tu znowu mamy też starą, ona nie jest nowa. A ta już jest automatyczna. Widać, wiecie, na prączkach widzicie sami, że to jest... O, i tutaj tak się naciska. O, też jest fajna, nie? Taka plażowa bardziej może, nie? Z dawnych czasów. No. Także chyba już wszystkie przejrzałem. Nie, jeszcze tej czerwonej nie widziałem. Ta czerwona też jest... Nie, widziałem ją. Ona też jest, patrzcie, 2,90 euro. Czyli już będzie miała jakieś 20 parę lat, może nie więcej. No. Dobrze, ja jej zostawię na razie i zapytam się mojej Wicki, czy byłaby nimi zainteresowana. Jak będzie zainteresowana, to je po prostu zabiorę. Wiecie co, zabrałem jednak te dwie płyty. Słuchajcie, to są szlagiery sprzed wojny jeszcze. Tak mi się wydaje bynajmniej. I może nie w Polsce tyle będą sławne, co w Niemczech może ktoś to kupi. Zobaczymy. Ryzyko. Fajna sowka dla lalek. Muszę powiedzieć Adamowi, że jest. Bo Gosia, żona Adama, bardzo takie rzeczy sobie ceni, dlatego że kolekcjonuje lalki i na pewno by jej się takie coś przydało. Muszę powiedzieć Adamowi. Znalazłem takie, to chyba wachlarze są. Zobaczymy, to na pewno grosze. Widać, że stare z lat 80. może. Nie wiem. Zobaczę, co to jest. Z ciekawości kupię. Spójrzcie, tutaj taka piękna stara sowa. Widziałem takie, ale nowoczesne już, nie? Ze stali szlachetnej, to nie wiem, jaka jest. No, taka sobie wisi. Patrzę jeszcze na jakąś starszą biżuterię. To jest starsza, ale nie aż tak stara. Tutaj jest coś starego. Taki plastik jakiś. Czy to kamień? Nie, raczej plastik, bo jest lekki. A tutaj? No, to jest też widać, że stare. Ale taka, wiecie, taka biżuteria, nie wiem, czy to z aluminium, czy z czego. No, ale jest stara. Tu mamy jakieś takie wisiadło, taki wisior na szyję. Nie wiem, czy to jest te... No nie, wiecie, o co mi chodzi, zapomniałem nazwy. Zapomniałem nazwy. No dobra. Zobaczcie, znalazło się coś dla mnie. <laughs> Lampa ostrzegawcza, tak? Sygnalizacja, to jest Deutsche Bahn, ale jest stara, ciekawe z których lat. No, ale to ja sobie takie coś wezmę, bo to już jest moje klimaty, takie typowe. Także to zabieram na pewno.
Słuchajcie, trafiłem jeszcze dwa piękne kufle. Dwa piękne kufle, zobaczcie jaki temat. Zobaczcie jaki temat. A co to jest za ten? Za sygnatura. Coś mi ta sygnatura mówi. Nie wiem, coś z Moskwą mi się kojarzy, ale ogólnie no super. Przepiękny kufel. Stary, widać, że stary, jak nie wiem. Za 3 euro, kurczę. Nie sprzedam go nawet za stówę. I tutaj jest bardzo stary Wilhelm. Ojej, to coś jakieś. Tu będzie, kurczę, sprzed pierwszej wojny światowej, powiem wam. No, albo pierwsza wojna światowa. Naprawdę. Super. Patrzę tam w środek, sprawdzam. Biorę je na pewno. Zasuwam do kasy. Tutaj wystawiony został przepiękny, powiem wam szczerze. To jest Scherzer. Tak, Szejcer czy Szelcer, tak się jakoś nazywa. Piękna porcelana w dotyku, ładny, kremowy, taki delikatny kolor. I w sumie jest wszystko w komplecie, spójrzcie, a nie ma po prostu. Jeszcze nawet są, patrzcie, te głębokie talerzyki, płaskie talerzyki, podstawki. Wszystko jest. Oprócz, kurczę, dzbanka. No tylko dzbanka brakuje. No świetne to jest, naprawdę. Nie wiem, Adam pewno by nie kupił, bo bez dzbanka, no nie wiem. Tu spójrzcie jeszcze, jeśli chodzi o kapelusze. O, takie coś, to są damskie kapelusze. Jak tu wam pokazać? O, bardzo stary. Nie wiem, ile on może mieć lat. Ale jest bardzo stary. Zobaczmy tu metkę, jakaś tu jest. Coś tutaj jest napisane. München. Breiter München. No powiem wam, że kurczę, kto wie, czy nie przedwojenny jeszcze. Tak, coś mi się zdaje, że przedwojenny. Także taki jest i tu jest jeszcze fajny. Obiecałem swojej widzce, że pokażę. To też jest stary. Z takimi fiołkami jakimiś fajny. Z takiego tego. Nie wiem, to słoma, czy... Nie, to tak nie jest tak słoma. Tak, no. Ale widać, że stary. Tutaj pewnie... Nie wiem, czy to tak było. Było tak. Było. Fajne, też mi się podoba. To tak dla... Bo ten żydowski to już nie, nie? Bo to jest typowo, typowo, wiecie. No, typowo. <laughs> Fajna kamizelka dla mężczyzny wypasionego. Znaczy nie wypasionego, tylko muskularnego. A tu jeszcze są jakieś... Kurczę, jaki ładny obraz tu jest i sygnowany. Spójrzcie, tylko ramkę wstawić, bardzo ładne. Tego nie zauważyłem. No. I tu jeszcze są jakieś te czapeczki, to już według uznania, nie?
Tu czapeczka też taka w stylu, wiecie jakim stylu. Co to jest? Wolfskin. No. A tutaj nie wiem, czy to na dziewczynę? Tak, raczej na dziewczynę z różami. Love napisane. Za 3 euro. Bardzo fajna. Zaraz się włączę. Spójrzcie, to jeszcze jeśli chodzi o stare rzeczy, zobaczcie. Jest bardzo stara sukieneczka. Czy to jest bluzka taka dłuższa? Czy sukienka? No, bardzo widać, że jest stara. XS jakiś ten rozmiar. Jest chińska. Także może być na wzór robiona starych, nie? Ale tutaj na pewno jest stara. Turecka, zobaczcie. Stara turecka. No. Też by tutaj poprzebierał, to by coś znalazł. Spójrzcie, jaka piękna, no moim zdaniem piękna Bugatti, to czyli już wiecie. To jest marka nie dla przeciętnych. Jaka piękna, spójrzcie, marynarka. Zarąbista. Normalnie zarąbista jest ta marynarka, też mi się podoba. Ja ponoć ładnie wyglądam, kiedyś wyglądałem, teraz nie. <clears throat> W marynarkach, ale nigdy nie nosiłem, bo się źle w nich czułem. A ponoć było mi dobrze w nich, nie? Ale ta jest świetna. Bugatti. 4 euro. Zobaczcie, nawet tu jest taka wpinka, o. Proszę, markowa, widzicie? Taka wpinka szpulki. No. No świetne to jest, naprawdę. To 78 rok jest napisane, ale nie wiem, czy to jest taki design na 78? Nie, nie, na pewno nie. Może chodzi o firmę, no nie wiem, nie wiem, ale no super. Zachwycam się, bo nie wiem. No, tak mi się podoba. Stary, malowany, drewniany młynek. Bardzo ładnie wykonany, z taką główką tu mosiężną, ale fajnie zrobiony. Ja lubię. Podobają mi się takie rzeczy.
No parę rzeczy kupiłem, <laughs> powiem wam szczerze. Jak zwykle jestem zadowolony, bo to, wiecie, niewielkie pieniądze. Także, o, akurat ktoś do mnie dzwoni. No muszę przerwać. Ale jeszcze się z wami nie żegnam, bo jeszcze będę z wami w kontakcie.